Ok, siadamy w pozycji łatwej, czyli siad skrzyżny, lotos, półlotos. Kręgosłup pozostaje wyciągnięty do góry. Kładziemy dłonie na kolanach, wnętrza dłoni skierowane do góry. Zamykamy powieki i zaobserwuj, jak się czujesz, jaki jest Twój oddech, Twoje ciało. I pocieramy dłonie o siebie. Przyciągamy dłonie do mostka w mudrze modlitewnej. Kciuki dotykają mostka. Bierzemy głęboki wdech i kompletny wydech. Głęboki wdech, kompletny wydech. I głęboki wdech do śpiewu. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. Adu Guru Name, Jugadu Guru Name, Sadhu Guru Name, Sri Guru Deva Name. Adu Guru Name, Jugadu Guru Name, Sadhu Guru Name, Sri Guru Deva Name. Adu Guru Name, Jugadu Guru Name, Sadhu Guru Name, Sri Guru Deva Name. Bierzemy głęboki wdech. Trzymamy.
I z wydechem rozluźniamy ręce. Kładziemy dłonie na kolana. Zrobimy krótką rozgrzewkę dla ciała przed medytacją. Z wdechem wyciągamy klatkę piersiową do przodu. Z wydechem rolujemy kręgosłup. Oddechy przez nos. Głębokie i mocne. Staramy się pogłębić ruch, rozciągnąć kręgosłup, plecy jeszcze bardziej. I jeżeli jest to możliwe, to przyspieszamy też ruch, przyspieszając tym samym oddech. I wracamy do centrum, bierzemy głęboki wdech i zaciskamy mulband, czyli zaciskamy odbyt, organy seksu i pępek. I z wydechem rozluźniamy ciało. Rolujemy barki do tyłu dość szybkim ruchem. I do przodu. Z wdechem unosimy barki w stronę uszu, z wydechem pozwalamy im opaść. I kontynuujemy w ten sposób. Tutaj tak samo ruch jest dość szybki, na tyle, na ile można.
Przenosimy energię z podstawy kręgosłupa po czubek głowy i z wdechem barki w stronę uszu trzymamy. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. I z wydechem rozluźniamy ciało, rozluźniamy kręgosłup. Jeżeli gdzieś jakieś napięcie czujesz, to porusz tą częścią ciała, rozluźnij. Wyprostujemy nogi, poklepiemy je, pomasujemy. Jeżeli masz jakieś wrażliwe szczególnie punkty, kolana, kostki, to daj im trochę więcej miłości, masażu. I wracamy do pozycji łatwej. jedenaście minut dzisiaj. Zachęcam, jeżeli jest taka potrzeba, do wzięcia sobie jakiejś, jakiejś poduszki pod pupę, żeby było nam wygodnie. Myślę jeszcze o chusteczce higienicznej, której ja sama sobie nie wzięłam. <laughs> A nie mam. Bo dzisiaj będzie medytacja z pranayamą i możliwe, że będą nam wylatywać jakieś rzeczy z nosa, także <laughs> polecam najpierw oczyścić nos. Nie, wszyscy polecieli oczyszczać nos. <laughs> Okej. Czyli mamy dzisiaj medytację z, ze specyficznym oddechem e, i z mudrą. E, no, jest to medytacja dość ciekawa. Zobaczycie zresztą sami, gdzie Was może zabrać, bo już po kilku pierwszych dwóch minutach możecie odlecieć wręcz. E, także jeżeli w trakcie poczujecie, że naprawdę odlatujecie za daleko, e, to możecie wrócić do spokojnego, normalnego oddechu. E, no, ale zalecam przetrwać tyle, ile możemy. Oczywiście, żeby nie upaść też, tak? Żeby gdzieś tam nie zemdleć. Oddech jest specyficzny. To jest jedna też z takich świętych krii. Jeszcze jej nie, nigdy jej jeszcze nie uczyłam, także <laughs> macie dzisiaj um, bonusa. Um, mudra. Czubki kciuków i palców małych się dotykają.
Tak. Reszta palców jest skierowana do góry. I to mamy na wysokości klatki piersiowej, ale nie dotykamy klatki piersiowej. Czyli na wysokości czakry serca tutaj. Czyli cały czas utrzymujemy, tylko te dwa palce się stykają, reszta palców się nie styka. I koncentracja będzie na czubku nosa, czyli przez zamknięte powieki prawie zupełnie. Mamy dziewięć dziesiątych powieki są zamknięte. Mamy delikatną szparkę, przez tą delikatną szparkę patrzymy na czubek nosa. Będziemy widzieć jakiś jego delikatny zarys albo bardziej głębszy zarys, w zależności od tego, gdzie jesteśmy. I do tego dochodzi oddech. Usta będą w taką literkę O i przez te usta będziemy wdychać powietrze. I wydechy będą przez nos. Ale mocne będą te wydechy przez nos. Przy, e, przy każdym tym wydechu przyciągamy pępek do kręgosłupa. Dzięki temu wyrzucamy wręcz powietrze e, z naszych płuc. Czyli wdech przez usta. Z wdechem pamiętamy, że brzuch nam się pompuje. Z wydechem spłaszczamy go, pępek przychodzi do, do kręgosłupa. Oddechy są mocne, intensywne, niekoniecznie szybkie, także dostosujcie swój rytm do swojego ciała, do swojego e, poczucia dzisiaj. I rozpoczynamy, czyli kciuk i mały palec są razem, reszta palców prosto. One tutaj są rozluźnione, nie mają jakiegoś specjalnego kąta, po prostu tak jak się układają. Koncentracja na czubku nosa i zaczynamy. Dla przypomnienia, wdech przez usta, wydech przez nos.
Z każdym wydechem mocno przyciągamy pępek w stronę kręgosłupa, wyrzucając powietrze kompletnie z naszych płuc. I kontynuujemy w ten sposób. Staraj się znaleźć połączenie ze swoim ja, ze swoją wewnętrzną energią, a jednocześnie będąc świadomym tego, co znajduje się na zewnątrz. Tym, że jesteś częścią czegoś większego. Postaraj się, żeby ciało pozostało rozluźnione. I podbródek jest delikatnie przyciągnięty do szyi. Wybierz się w podróż, żeby doświadczyć nieskończoności.
Doświadczenie Twojej wspaniałości, cudowności. Odnawiamy też nasz system hormonalny. Dostrajamy wszystkie gruczoły. Wszystko staje się kompatybilne. Oczyszczamy podświadomość. Uwalniamy się od tego wszystkiego, co już nam nie służy. Dostrajamy się do nieskończoności.
Trzy minuty do totalnego odnowienia. To na tej końcówce zachodzą największe zmiany. Pozwól, aby życiodajna energia, prana, wniknęła do każdej twojej komórki. Mniej niż minuta do końca. Wykorzystaj ten czas.
By już za chwilę poczuć błogość, totalny relaks. I trzymamy mudrę, bierzemy głęboki wdech przez nos. Trzymamy. Pozwalamy energii krążyć po całym naszym ciele. I z wydechem rozluźniamy ręce. Kładziemy dłonie na kolanach. I pozwól sobie na odczuwanie przy zamkniętych powiekach. Po prostu bądź z sobą, eksplorując wszystkie przestrzenie Twojego ja. Uspokój kompletnie oddech. Delikatnie otwórz powieki, pomału, by wrócić do tu i teraz.
Weź kilka głębokich wdechów, wydechów przez nos. Albo przez usta. Można też sobie wzdechnąć. Kładziemy dłonie na mostku. Bierzemy głęboki wdech, kompletny wydech i głęboki wdech do śpiewu Satnam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Sat Nam.